Wyobraź sobie przez chwilę ukrytą przestrzeń pod ruinami średniowiecznej twierdzy. Ściany wykute w wilgotnym i zimnym kamieniu kryją tajemnice, które zdają się być pochłonięte przez samą ziemię. Powietrze pachnie pleśnią, rdzą i strachem nagromadzonym przez wieki. W oddali powoli dogasa pochodnia, jej migotliwe światło rzuca cienie, które wydłużają się i wiją po murach. A tam przy ścianie wyłania się dziwna sylwetka. Metalowy przedmiot, który na pierwszy rzut oka przypomina zbroję, ale przy bliższym przyjrzeniu ujawnia swoją prawdziwą i złowrogą naturę. Nie został wykuty, by chronić wojownika, ani ratować życie w ogniu bitwy, lecz by dopasować się do delikatnego ciała kobiety. To narzędzie nie dążyło do szybkiej śmierci, lecz do czegoś okrutniejszego. Przedłużania cierpienia, publicznego upokorzenia, widowiska tortury przekształconego w zbiorowe przesłanie, ponieważ w średniowieczu ciało kobiety nie należało do niej. Było terytorium, na którym społeczeństwo, kościół i mężczyźni ustanawiali prawa i kary. Każde żelazo, każdy gwóźdź, każdy projekt służył jednemu celowi – przypomnieć ofierze i tym, którzy na nią patrzyli, że posłuszeństwo było jedyną formą przetrwania, a milczenie najbardziej pożądaną cnotą. To, co usłyszycie, nie jest wymyśloną opowieścią, by wzbudzić przerażenie, lecz echem prawdziwej historii. Urządzenia stworzone ludzkimi rękami, legitymowane przez wiarę i podtrzymywane przez strach, ukształtowały system, w którym okrucieństwo mogło być przedstawiane jako moralność. Kto je wykuwał? Dlaczego były akceptowane tak długo? Co ta ciemność ujawnia nam o świecie średniowiecznym i jego stosunku do kobiecej siły? Aby odpowiedzieć, musimy zanurzyć się jeszcze głębiej w otchłań społeczeństwa zbudowanego na kontroli, wstydzie i strachu przed siłą kobiety. Aby zrozumieć, jak mogły narodzić się tak okrutne instrumenty specjalnie wymierzone w kobiety, musimy spojrzeć prosto na mentalność średniowiecznej Europy. Nie był to świat rządzony rozumem ani sprawiedliwością, lecz siecią doktryn religijnych, przesądów i nienaruszalnych hierarchii. W tamtym porządku społecznym kobieta znajdowała się stanowczo na najniższym szczeblu, uważana jednocześnie za niezbędną i niebezpieczną istotę, którą należało pilnować i poddawać. Nauczanie Kościoła, powtarzane z ambon i zapisane w kodeksach, głosiło, że kobieta jest duchowo słaba, moralnie niestabilna i zbyt bliska ciału i grzechowi. Biblijna opowieść o Ewie, która skosztowała zakazanego owocu w Edenie, została zinterpretowana jako wieczna zdrada. Piętno, które czyniło wszystkie jej córki podejrzanymi. To pierwsze nieposłuszeństwo usprawiedliwiało w oczach duchownych i sędziów nieustanną kontrolę nad kobietą. Jeśli Ewa mogła upaść, każda kobieta była zdolna pociągnąć mężczyznę w zgubę.
Dlatego stały nadzór stał się normą, a kara wiecznym ostrzeżeniem. Prawo feudalne umacniało tę wizję. Podczas gdy mężczyzna mógł otrzymać jedynie grzywnę za stosowanie przemocy, kobieta oskarżona o podniesienie głosu, niestosowne ubranie lub odmowę małżeństwa była poddawana chłostom, znakowaniu ogniem lub gorszym torturom. Kobiecą seksualność, wszelki przejaw autonomii czy niezależności interpretowano jako zagrożenie nie tylko dla męskiego honoru, ale dla samego boskiego porządku. Tak więc uległość nie była opcją, lecz narzuconym warunkiem życia. W tym klimacie podejrzeń i represji narzędzia tortur zyskały rolę wykraczającą poza zwykłą karę cielesną. Nie były to zwykłe narzędzia do wymuszania zeznań, lecz symbole męskiej i kościelnej władzy, tryby systemu, który musiał pokazać, że kobieta nigdy nie może kwestionować autorytetu bez zapłacenia straszliwej ceny. Kreatywność w wymyślaniu nowych sposobów na złamanie kobiety rosła wraz z obawą, jaką wobec niej odczuwano. Niektóre urządzenia zostały przystosowane do ich zawstydzania, ale inne zostały zaprojektowane od podstaw tak, aby pasowały do ich ciał, precyzyjnie uformowane nie do ochrony, lecz do zniszczenia. Rezultatem była społeczna i duchowa machina, w której ból stawał się teatrem, upokorzenie widowiskiem, a kobiece ciało płótnem, na którym zapisywano wymuszone posłuszeństwo. Tylko rozumiejąc tę mentalność, możemy zejść do najciemniejszych piwnic średniowiecza, gdzie powstały artefakty zdolne przekształcić macierzyństwo w hańbę, głos w milczenie, a życie w karę. Spośród wszystkich instrumentów wymyślonych do podporządkowania i terroryzowania kobiet, niewiele osiąga symboliczną brutalność tak zwanego rozrywacza piersi. Jego wygląd mógł wydawać się zwodniczo prosty: cztery żelazne szpony, zakrzywione i ostre jak pazury bestii, przymocowane do rękojeści lub szczypiec. Ale ta prostota kryła w sobie wyrachowane okrucieństwo. Niekiedy artefakt był rozgrzewany nad żarem do czerwoności, skwiercząc w powietrzu, zanim zanurzył się w ciało. Procedura była tak szybka, jak i niszcząca. Kat umieszczał szpony na piersiach ofiary i jednym suchym pociągnięciem odrywał skórę, mięśnie i nerwy w jednym ruchu. Scena nie była metaforą. Ciało rozrywało się publicznie na oczach tłumu. Ból był niewyobrażalny, a konsekwencje prawie zawsze śmiertelne. Jeśli kobieta przeżyła początkowy moment, utrata krwi lub infekcja zabierały jej życie w kolejnych dniach. Ale natychmiastowa śmierć nie zawsze była celem. Celem był terror, zbiorowa nauczka. Kara odbywała się na zatłoczonych placach z ofiarą przywiązaną do drewnianego słupa, z nagim torsem na oczach sąsiadów, tych, którzy ją znali, dzieci, które dorastały, pamiętając te lekcje. Kobiece ciało stawało się makabrycznym widowiskiem, ostrzeżeniem dla wszystkich, posłuszeństwo albo zniszczenie. Dokumenty z XIV-wiecznych Niemiec opisują wstrząsający przypadek. Kobieta oskarżona o otrucie męża została skazana nie tylko na śmierć przez powieszenie, ale wcześniej na wyrwanie piersi jako część wyroku.
Okrutność podwajała się, gdyż karano nie tylko rzekomą zbrodnię, ale jej status żony i matki, to co symbolizowało jej kobiecość. Nawet podręczniki polowania na czarownice, takie jak niesławny Malleus Maleficarum, zachęcały do tego typu tortur. Ich autorzy bronili poglądu, że kobiety powinny być karane w miejscu ich grzechu, z logiką, która przekształcała organy życia i pożywienia w cele rytualnej okaleczenia. W ten sposób pierś, symbol macierzyństwa i odżywiania, stawała się przestrzenią wstydu i śmierci. Przesłanie było jasne i przerażające. Zdolność kobiety do dawania życia i miłości mogła być obrócona przeciwko niej za pomocą rozgrzanego żelaza i nieznośnego bólu. A ten, kto ośmieliłby się przekroczyć granice cnoty narzuconej przez mężczyzn, zobaczyłby, jak najbardziej święta część jej ciała zostaje jej odebrana, zamieniona w krwawe widowisko dla ludu. Jeśli rozrywacz piersi zamieniał kobiecość w krwawe widowisko, tak zwana gruszka udręki szukała bardziej cichej, intymnej i niewidzialnej tortury. Na pierwszy rzut oka wydawała się niegroźnym przedmiotem, metalowym elementem, gładkim z zewnątrz, w kształcie małej gruszki, która mieściła się w dłoni. Ale po powolnym przekręceniu śruby ta kula otwierała się jak żelazny kwiat, rozkładając ostre płatki wewnątrz ofiary. Istniały różne wersje. Niektóre wprowadzano do ust, inne do odbytu, ale te przeznaczone dla kobiet zazwyczaj stosowano w pochwie lub macicy. Był to instrument zarezerwowany dla przestępstw, które nie pozostawiały śladów na skórze, oskarżeń o aborcję, zakazanych relacji między kobietami, nieposłuszeństwa małżeńskiego, zbyt szczerego mówienia lub odrzucenia potężnego mężczyzny. Zbrodnie niewidzialne dla innych, karane równie ukrytą torturą, która niszczyła od wewnątrz. Kat powoli kręcił śrubą. Żelazne płatki otwierały się bezszelestnie, rozrywając miękkie ciało, niszcząc naczynia, destabilizując organy. Na początku nie było krwi, tylko nieznośne ciśnienie. Potem nadchodziły krzyki, krwotoki, utrata przytomności. Często ofiara przeżywała, ale już nigdy nie była taka sama. Mogła pozostać bezpłodna, niezdolna do jasnego mówienia, naznaczona na całe życie cierpieniem niemożliwym do ukrycia. Celem nie było jej zabicie, lecz przekształcenie, unieważnienie, uczynienie z niej żywego ostrzeżenia. Wyobraź sobie scenę. Wilgotna komora pod klasztorem, ściany sączące wodę, zapach kamienia i zużytego wosku. Kobieta leży przywiązana do drewnianego stołu, podczas gdy kapłan obserwuje w milczeniu, a kat uruchamia mechanizm ze spokojem rytuału. Oczy ofiary otwierają się z niedowierzaniem. Jej usta wydają niemy krzyk, gdy płatki wbijają się w jej wnętrze. Nikt we wsi nie słyszy, nikt nie widzi, nikt nie interweniuje. Milczenie staje się wspólnikiem okrucieństwa. Niektórzy duchowni usprawiedliwiali nawet tę torturę jako akt moralnego oczyszczenia. Mówili, że to sposób na oczyszczenie duszy grzesznicy, na odkupienie jej win poprzez ból.
Ale pod maską religijności krył się mechanizm absolutnej kontroli. Gruszka udręki nie była sprawiedliwością, lecz cenzurą. Uciszała głos kobiet, które za dużo mówiły, zamykała ciała tych, które odmawiały posłuszeństwa, zamieniała zdolność do tworzenia życia w przestrzeń kary. Była w istocie bronią przeciwko samej istocie kobiecości, głosowi, który przekazywał mądrość, łonu, które mogło rodzić, woli decydowania o własnym ciele. Gruszka udręki nie tylko rozrywała ciało, niszczyła możliwość autonomii, naznaczając kobietę jako przykład tego, co działo się, gdy ktoś ośmielił się kwestionować porządek narzucony przez mężczyzn. Wśród najbardziej podstępnych tortur, jakie mogły cierpieć kobiety, znajdował się tak zwany żelazny gorset. Na pierwszy rzut oka mógł zmylić, przypominał bowiem zbroję dopasowaną do tułowia, podobną do napierśnika rycerza. Ale podczas gdy zbroja była pomyślana do ochrony na polu bitwy, żelazny gorset sam w sobie był bitwą, więzieniem, które zamieniało kobiece ciało w scenę nieustannego bólu. Struktura składała się z grubych metalowych pasów, które oplatały klatkę piersiową, brzuch i biodra. Po zamknięciu śrubami i nitami urządzenie było zapieczętowane, uniemożliwiając jakąkolwiek ucieczkę. Niektóre wersje zawierały kolce wewnątrz, które wbijały się w skórę przy każdym ruchu, przekształcając codzienne gesty w tapecie oddychanie, schylanie się, spanie w nieznośne czynności. Inne ważyły tak dużo, że ściskały kręgosłup, przesuwały żebra i utrudniały oddychanie do tego stopnia, że każdy wdech był agonią. W przeciwieństwie do innych urządzeń, żelazny gorset nie był tylko chwilową karą, lecz przedłużonym wyrokiem. Mógł pozostawać na ciele ofiary przez dni, tygodnie, a nawet miesiące. Nie potrzebował publicznego placu, aby się wystawiać. Stawał się stałym katem, towarzysząc kobiecie w jej codziennym życiu. Gotowanie, sprzątanie, chodzenie po wsi – wszystko odbywało się pod ciężarem żelaza, z uciśniętą klatką piersiową i płucami walczącymi o trochę powietrza. Konsekwencje były druzgocące. Ciągłe siniaki, zainfekowane rany, przemieszczone kości, a w skrajnych przypadkach nieodwracalne uszkodzenia narządów wewnętrznych. Sen stawał się niemal niemożliwy, metal wbijał się w ciało w nocy, przypominając ofierze, że nawet w snach nie miała prawa do odpoczynku. Więzienie znajdowało się nie w kamiennej celi, lecz we własnej skórze. Najbardziej przerażające było to, że to urządzenie nie zawsze było stosowane jako kara sądowa. Często to sam mąż nakazywał jego użycie, aby skorygować żonę. Czasami całe rodziny narzucały go młodym córkom jako środek dyscypliny moralnej. We Francji i Włoszech zachowały się zapisy o nastolatkach zmuszanych do noszenia go pod pretekstem kształtowania ich charakteru.
W niektórych regionach Niemiec używano go do karania kobiet uznanych za leniwe lub nieczyste. Żaden sąd, żaden proces, żadna apelacja. Wystarczyła wola mężczyzny, by skazać kobietę na to cierpienie. Symbolika żelaznego gorsetu jest oczywista. Przekształcał to, co w zasadzie było znakiem piękna i kobiecości, sylwetkę, wdzięk kobiecego ciała, w broń ucisku. Nie chodziło tylko o uwięzienie ciała, ale o skuwanie samej tożsamości. Każdy oddech stawał się przypomnieniem, że ciało nie należało do kobiety, lecz do władzy, która ją pilnowała. Kobiecość zredukowana do więzienia stawała się ostrzeżeniem. Wyobraź sobie życie wewnątrz własnej kary. Nie przez jeden dzień, nie przez godzinę na pręgierzu, lecz każdą chwilę twojego istnienia. Taka była okrutna logika żelaznego gorsetu. Zamienić całe życie kobiety w ciągłe cierpienie, niewidzialne dla innych, ale nieznośne dla cierpiącej. Jeśli żelazny gorset więził ciało, tak zwana uzda harpii, znana również jako Scold's Bridle, dążyła do czegoś jeszcze straszniejszego – skrępowania głosu. Był to kuty z żelaza artefakt w kształcie klatki, który otaczał głowę kobiety, mocując ją rzemieniami i obręczami, które wrzynały się w policzki, czoło i podbródek. Ale jego prawdziwe okrucieństwo tkwiło wewnątrz. Ostry, zakrzywiony w dół kolec, przeznaczony do uciskania i rozrywania języka za każdym razem, gdy ofiara próbowała wypowiedzieć słowo. Nie był to instrument śmierci, lecz upokorzenia. Kobiety skazane na noszenie go były zmuszane do przemierzania ulic miasta, wystawione na drwiny sąsiadów i przechodniów. Wiele z tych urządzeń było ozdobionych małymi dzwoneczkami, które brzęczały przy każdym kroku, publicznie oznajmiając obecność ukaranej kobiety. Metaliczny dźwięk nie był przypadkowy. Był sygnałem jej wstydu, słyszalnym przypomnieniem, że ośmieliła się mówić za dużo lub kwestionować autorytet. Motywy nałożenia takiego cierpienia były równie niejasne, co arbitralne. Wystarczyło być oskarżoną o gadatliwość, plotkowanie, kwestionowanie męża, sędziego, a nawet kapłana. Słowo skold, krzykaczka, nie miało stałej definicji. Każda kobieta o silnym głosie lub zdecydowanym charakterze mogła być tak nazwana i skazana na przymusowe milczenie. W Szkocji i Anglii XVI wieku obfitują zapisy sądowe opisujące przypadki kobiet uwięzionych pod tą karą. Jedna została zmuszona do noszenia uzdy za zakłócanie spokoju w kościele, inna za zbyt głośne krzyczenie na swoją sąsiadkę. Nie liczyła się sprawiedliwość, tylko uległość. Efekt psychologiczny był równie druzgocący, co fizyczny. Kobieta niezdolna do wypowiedzenia słowa bez rozrywania sobie języka stawała się niemym widmem pozbawionym tożsamości i godności. Głos, który przez wieki przekazywał pieśni, opowieści, wiedzę z matek na córki, leczenie od położnych do pacjentek, nagle stawał się przestępstwem. Uciszając ją, karano nie tylko jedną osobę, ale całą ustną tradycję, która podtrzymywała kobiecą pamięć w społecznościach. Przesłanie było jednoznaczne. Słowo kobiety stanowiło zagrożenie.
Przekształcenie jej języka w ranę było przekształceniem jej mocy w ruinę. Chociaż blizny nie zawsze były widoczne, narzucone milczenie trwało znacznie dłużej niż moment kary. Niektóre nigdy już nie mówiły wyraźnie. Inne zdecydowały się milczeć na zawsze, bojąc się ponownie poczuć żelazo w ustach. Uzda harpii była ostatecznie bronią przeciwko kobiecemu głosowi. Nie dążyła do krwi ani natychmiastowej śmierci, lecz do odebrania zdolności mówienia, kwestionowania, publicznego istnienia. Kobieta sprowadzona do absolutnej ciszy, zamknięta w echem dzwoneczków, przekształcała się w żywe ostrzeżenie. Kto ośmieli się mówić za dużo, zostanie skazany na wieczne milczenie. Spośród wszystkich rzekomych artefaktów tortur średniowiecza żaden nie wzbudził tyle fascynacji i grozy, co słynna żelazna dziewica. Opisywano ją jako metalowy sarkofag w kształcie ludzkim, wysoki i masywny, z dwoma drzwiami, które zamykały się na ciele ofiary, wbijając w nią dziesiątki stalowych kolców. Żelazny uścisk, który mylił się z pocałunkiem śmierci. Przez wieki jej wizerunek stał się symbolem średniowiecznego sadyzmu, emblematem epoki pogrążonej w okrucieństwie. Jednak prawda ukryta za tą postacią jest zupełnie inna. Nowoczesne badania wykazały, że żelazna dziewica w znanej formie nie istniała w średniowieczu. Żaden zapis sądowy, żadna kronika katów, żadne autentyczne świadectwo nie wspomina o jej użyciu. Pierwsze udokumentowane pojawienie się podobnego artefaktu datuje się na XVII wiek w Norymberdze, kiedy to kolekcjonerzy i muzea zaczęły składać stare żelazne elementy, aby stworzyć obiekt bardziej spektakularny niż rzeczywisty. Nie był to instrument tortur, lecz wynalazek przeznaczony dla ciekawości odwiedzających i romantycznej wyobraźni epoki. Z czasem ta fantazja została wzbogacona o jeszcze bardziej niepokojące detale. Niektóre modele stworzone na wystawach przedstawiały kobiece kształty z przesadzonymi metalowymi piersiami, sugestywnymi krzywiznami i kolcami umieszczonymi z obsceniczną precyzją. Te wersje nigdy nie były używane w rzeczywistych mękach. Były to wynalazki, które seksualizowały cierpienie, które przekształcały kobiece ciało w fetysz bólu dla spojrzenia widza. Okrutność stawała się w ten sposób widowiskiem muzealnym, horrorem oglądanym za szklanymi witrynami. A jednak najbardziej niepokojące nie jest to, że żelazna dziewica jest mitem, lecz to, że ten mit został wymyślony i tak łatwo zaakceptowany. Sama myśl o wyobrażeniu sobie kobiet zamkniętych w żelaznej trumnie, przebitych dziesiątkami kolców, wydawała się wiarygodna, ponieważ pasowała do wieków przemocy wobec nich. Fikcja zmieszała się z pamięcią, a legenda w końcu zastąpiła historię. Co nam to ujawnia? Że nie trzeba było żelaznej dziewicy, aby pokazać brutalność przeszłości. Istniały już inne, bardzo realne instrumenty, rozrywacz piersi, gruszka udręki, żelazny gorset, uzda harpii, które z nawiązką spełniały funkcję terroryzowania, uciszania i niszczenia. Dziewica wymyślona w witrynach była jedynie odzwierciedleniem naszej chorobliwej fascynacji bólem, lustrem zbiorowej wyobraźni, która pragnęła oglądać przemoc jako widowisko. Mit przetrwał.
Ponieważ karmi coś mroczniejszego niż prawda. Ideę, że kobieta może być zamieniona w obiekt cierpienia, nawet jeśli tylko w fantazji. I w tym szczególe być może tkwi jego największa symboliczna moc. Ponieważ, choć nigdy nie była używana w średniowieczu, żelazna dziewica nadal przypomina nam, że okrucieństwo nie zawsze potrzebuje historii, aby istnieć. Wystarczy wyobraźnia i pragnienie karania. Przemierzając mroczną galerię tych instrumentów, rozrywacza piersi, gruszki udręki, żelaznego gorsetu uzdy harpii, a nawet mitu żelaznej dziewicy, rozumiemy, że nie były to proste metalowe przedmioty. Były to mechanizmy kontroli społecznej, materialne reprezentacje systemu, który musiał przypominać kobietom, że ich ciało nie należy do nich, że ich głos nie powinien być podnoszony, a ich życie zależało od posłuszeństwa. Każda śruba, każdy szpon, każdy kolec nie dążył tylko do zadania fizycznego bólu. Miał na celu zapisanie na ciele przesłania uległości. Widowisko tortury stało się publicznym rytuałem. Ukarana kobieta zamieniana była w żywą przestrogę, w makabryczny teatr, który przypominał całemu ludowi, że porządek musi pozostać nienaruszony. Ale nawet tam, gdzie nie było widzów, jak w wilgotnych piwnicach klasztorów i fortec, cisza była innym rodzajem sceny. Echo stłumionych krzyków stawało się niewidzialnym ostrzeżeniem, zbiorową blizną. A najbardziej niepokojące jest to, że wiele z tych obiektów zostało zredukowanych do muzealnych ciekawostek, do marginalnych notatek w podręcznikach historii lub przekształconych w legendy, takie jak Żelazna Dziewica. Robiąc to, ryzykujemy zapomnienie nie tylko o żelazie i bólu, ale także o kobietach, które zostały przez nie uciszone. Zapomnieć o instrumentach to w pewnym sensie zapomnieć o życiu, które złamały. Dlatego, patrząc wstecz, musimy zadać sobie pytanie, co wynalezienie i akceptacja takich cierpień ujawnia o społeczeństwie? Co mówi o naszej zbiorowej pamięci fakt, że nadal fascynuje nas ból przekształcony w widowisko? Być może odpowiedź brzmi, że wciąż nie zmierzyliśmy się w pełni z niewygodną prawdą, że przez wieki kobiece ciało było wykorzystywane jako scena dyscypliny, jako teren ostrzeżenia i jako żywe więzienie. Ostatnia lekcja jest tak jasna jak i gorzka. Nie potrzebujemy legend, aby zrozumieć okrucieństwo, ponieważ prawdziwa historia była wystarczająca. A jeśli zapomnimy o tych kobietach, które cierpiały pod żelazem, ryzykujemy powtórzenie w nowych formach tego samego aktu milczenia i uległości. Pamięć o nich jest obowiązkiem, nie po to, by odtwarzać horror, lecz by uznać odebraną godność i by nigdy więcej nie wzniesiono żelaznego więzienia wokół głosu i ciała kobiety.